Jest. Pokaż, co tam masz.
Nie, no to nie będzie dużo ryb.
Nie, no fajny, walczy.
Uuu, aż jak...
Chyba największy z...
O, ryba dnia.
<laughs> Ryba dnia.
Ryba dnia.
Cześć, witam Was moi drodzy. Zupełnie inne rozpoczęcie niż zwykle. Zacznę od zademonstrowania Wam przynęt, na które łowiłem w ten sierpniowy wyjazd. Świetnie okonie brały. Zacząłem od wirującego ogonka, takiego mikro, jak tutaj widzicie. Potem odpaliły pięknie na te małe tanty 2,5 cm na takim mikro jigu. Jest tu haczyk chyba, jak się nie mylę, 12 albo 14. Świetnie w stoni na to reagowały. A pod sam wieczór oczywiście klasycznie główka 2,5 grama na haku numer 4 i tutaj już jaskółeczka z Mansa 5 cm. Może na początek przystąpię do zrobienia takiego jiga. Haczyki wziąłem dość duże, żeby było fajnie widać, jakie to muszą być, jak wyglądają. Zobaczcie sami, z takim oczkiem do góry i z kolankiem. To są specjalne właśnie haczyki do robienia takich jigów. Oczywiście koraliki wolframowe, takie z soketem kupujemy. Z jednej strony z dziurka, z drugiej strony takie nacięcie, żeby to kolanko od haczyka wchodziło, ładnie się chowało. Przekładamy przez tą dziurkę od haczyka, przesuwamy po kolanku. No i tutaj na końcu haka na oczku ustawiamy koralik. Tak to powinno wyglądać. No i przystępuję do owijania. Teraz wystarczy kropelkę lakieru na trzonek dodać na tą omotkę. Fajnie to wsiąknie i jak wyschnie, będzie mi ten koralik trzymało. I zestaw gotowy.
Na tym wyjeździe łowiłem z Damianem. Niezłą mieliśmy zabawę z tymi okoniami. Sami zobaczcie, jak nam to wyszło. Jest.
Już opadło?
Ale na moją przynętę. Patrz. Ale walą na to. Nie duże, ale ich tu sporo jest chyba. Drobnica, wiesz?
Tak?
No, a w tej tam gdzieś. Mam nadzieję. <laughs> Wiesz, jak to bywa, nie?
W każdym razie i tak tu jest najlepiej.
Było. O, było.
Fajnie prowadzi.
Ale pięknie wiało. Ale tu mam bezzadziarowy haczyk, to wiesz. Mi się tak nie zapnie. Fajnie.
Tam w tym zielsku jest najwięcej.
O, pas opadł, pyk. Spadł. Tu ich jest cała banda.
Gdzie?
Tu.
No to idę. <laughs>
Tylko nie wchodź za daleko, żeby ich nie spłoszyć. Jednak ten ogonek działa. I to nieźle ci powiem.
I tu.
Bardziej tam do jeziora.
Do jeziora.
No. No spadnie, zaraz był strzał. To <laughs> mnie obrotówką zgarnie. A kurczę, <laughs> kolega.
Kolega właśnie tak chyba.
A, chyba nie.
Tak.
Słabo, bo słabo. Pierw na wirujący ogonek, teraz na taką tą małą moją tantę na jigu. Zobaczymy, czy będą chciały tutaj jeszcze zawalczyć. Ale tylko jak spadło, to było zaraz branie. Jest. Ten chyba nie taki duży. Mniejszy, ale jest. Coś się tu dzieje. Ale było branie, zanim wpadło. Tu się to może Troszkę dalej. Spróbuję tak delikatnie podejść. Tam gdzieś siedzą. Jest, ale ładnie. Ale ładnie wziął. Jest. O. Ładnie z dna biorą. Bardzo delikatnie z dna. Prawda. Nieźle trzeba się nakombinować. Jest. <laughs> Gumki mi zjadają. Szybka wymiana. Ej, może fiolecik. A czerwonego tak. Jednak fioletowa tanta nie działa. Będę musiał zmienić z powrotem na tą czerwoną. Na nią zaraz było branie. O, teraz trochę coś tam. Teraz było pięknie. Ale biorą delikatnie. Jest. Aż się podpiął. I następny.
Na mikro jiga znowu biorą tylko tak delikatnie, że masakra. Chodź, zabawa jest. Ty, patrz znowu. Patrz.
Myślisz, że fluokarbon ma znaczenie czasami?
No ja nie wiem, może tak, zależy co tam.
Może mieć?
Czysta woda. O, no bomba, no.
Już? Może tam siedzą gdzieś, kurwa.
Jest. Tam rzucę.
W lewo?
No. Coś się dzieje, jak? Nie?
Też nie wiem.
<laughs> Widzę, jak walisz, to mi się wydaje, że one ciągle, nie? I ta drobnica.
Nie wiem. Ja nie umiem wyczuć tych, one są jakieś takie dla mnie...
O, patrz, tam ino spadało, patrz, patrz.
Pokaż.
Ale patrz, tam jest przykrycie. Ten duży nie będzie, ale... Nie ma, nie? <laughs>
Coś jest chyba w sprzęcie nie tak.
Może główka za ciężka, jak no to taką jak ja.
2 gramy ma. Tyle co ty, no. Nie wiem, chyba...
Ja lekko podbijam, jak jeszcze odpada, nie?
No to ja też, no.
O.
No widzisz, ty masz jakieś branie.
Ale teraz przecież.
Ja mam takie pojedyncze gdzieś, no. Nie może...
A.
A no, ale to takie branie, to ja nie czuję tych brań tak za bardzo.
<laughs> No one delikatnie biorą. O, znowu.
No. Za delikatnie, nie?
O!
Za delikatnie, jak na jesieni.
<laughs>
Jak na jesieni, nie?
Widziałeś to?
Jaskółka?
O, teraz.
Jak to ci się samo podcina?
Nie właśnie.
Nie wiem.
Znaczy.
Może jaskółka?
Ale ten tam były strzały takie dość... Widziałeś?
No.
Przez przyrzucie, nie? Odeszły chyba dalej. A teraz założę się, że nie będzie brania.
Może będzie, może jaskółka dobra jest. Nie?
Ale było, ty. Chyba znowu. Kurde.
Jak ja rzucę i nie będzie brania, to znaczy, że u mnie nie bierę.
A znowu.
Ja mam zły sprzęt.
Jakie strzały <laughs> zaciąć nie idzie.
Z opadu?
No, na samym dnie. Dość daleko, tak jak rzucam. No musi spaść. I to takie fajne brania, to nie jakieś... Wiesz, mam. Bo teraz te większe tak jakby... Trzy.
Jakby większe.
Chyba nie. <laughs> Podpucha. To się nazywa podpucha.
Nie wiem, jak ty łowisz to z dna.
No, nie znam walą.
Jak z dna, jak ja nie mam żadnego.
Z podbicia.
O, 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 o.
O!
O, jednak tam przeszły, tak jak mówiłem. Uuu. To powiedz Dominiku.
O!
No.
Pokaż to w kamerze.
Tyle?
No, tak lepiej, żeby było widać.
O. Demonstration. Kurde, ile ona tej flei.
Dobra, to też się załowimy.
Ty, ale one delikatnie bardzo biorą.
Strasznie takie, no pyk, ale zdanie.
Aż się dopiero teraz się trochę wkręciłem, bo nie umiem tego wyczuć specjalnie.
A on musi tak poczekać chwilę i on
No, i to tylko takie jest dziubnięcie, nie?
tak kiedyś. Może one się przemieściły. Pokaż, co tam masz. Nie wiem, fajny, walczy. Nie zły, panie. No, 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 no.
Taki może być? To jest mały okonek?
<laughs> I spadł.
Czy mały okoń? I jeszcze drugi spadł.
Cię podrzucę, co ty tu działasz.
Dobra. Jak nie złapię z opadu, to już nie łowię ryb.
Co? Dobra.
Dobra?
No.
Jak mi się nie uda, to znaczy, że ja do niczego jest. Tylko eksperci umią z opadu łowić.
Ale... <laughs>
<laughs> Tylko...
Ale też nie mam. Też nie mam broni. Może ja to rzucę jednak w tą stronę.
<laughs> A ja w tą.
<laughs> To się nic nie działo.
O, było.
No.
Tylko jak prowadzę tak jednostajnie, tylko umiem łowić. <laughs> Jak jednostajnie poprowadzę, to jeszcze jakiś...
Nie ma ich po prostu za dużo, nie? Bo one musiał walić co rzut. One tak sobie delikatnie szkrobią.
No, ucz mnie też tak.
Dobra, tak.
Dobra? Jak mam ten kij trzymać.
<laughs>
<laughs>
Czyżby sandaczyk?
Nie. Uuu, aż jak...
Chyba największy jest.
O, ryba dnia.
<laughs> Rybotnie.
Ryba dnia.
Weź, no, nie rozśmieszaj mnie.
Uwaga, rzut po rybę. Nagraj!
Poszła aż z kołowrotka. Jest, patrz, ale ja mam.
Czekaj, ja muszę ci tu trochę... No widzisz? Ty masz, a ja nie mam. Jak to jest? Jaki jest problem tego?
Nie wiem. <laughs>
O!
Całym brzegiem. Nawet nie ma co dalej rzucać. O, tak. <laughs>
O! Jednak są.
Całym brzegiem, tak zawsze tu.
Dominik, co tam?
O, piękne branie.
No to ciekawe, czy tam na małym cyklu też tak biorą. To.
A nie wiem, może.
Może nie.
Może tak, może nie. O, yeah!
O panie. Ciekawe, czy jak założę jaskółkę, to też tam będę lepszy.
No chyba <laughs> już ten czas, że będzie coraz gorzej.
No, ale to jest jeszcze jakieś branie.
Mi się wydaje, że teraz może jakiś sandaczyk, coś takiego.
O, znów było.
Może jakiś okoń.
Tu pod brzegiem.
Zobaczymy. O!
O właśnie.
O, ale tu jak wpadło i pojechało.
No.
Nie wiem, co to było. Dziwny jakiś.
I okonek. Okonek.
To się nie liczy.
Liczy.
Myślałem, że będzie fajna rybka. A tu znowu kakonek. No jeszcze całą jaskółkę załatwił. Nowisieńka była. Weź to na nowo wszystko. Się uwzięły na tą jaskółkę troszkę. O! O, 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 o!
Ale. O! <laughs> O, proszę.
No, <laughs> było blisko.
O! Ale było blisko, no. Było blisko. Ty popatrz, ile tam drobnicy jest. To się nie dziwię, że te szczupaki tam już siedzą.
A, jest brańko ładne.
To tak blisko tu się... O! No to...
<laughs> Jaskółeczkę, panie.
Idę po jaskółkę.
Taki panie.
No. Ale dla mnie to i tak trochę dziwne te brania są dzisiaj.
Czemu?
Nie wiem, jakoś mam
Takie już się zaczynają jesienne zna.
takie jesienne z dna?
No, pod wieczór. Już nie, że już nie chcą one tak jakoś, nie wiem. No, tak się daleko.
No bo tam daleko. Uuu.